Znajdujemy się przed budynkiem Wydziału Politologii i Stosunków Międzynarodowych.
Wydział Politologii i Studiów Międzynarodowych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu oferuje wszystkim, którzy chcą studiować, 6 kierunków studiów na studiach licencjackich, a więc pierwszego stopnia. Przede wszystkim jest to politologia, która uzyskała wyróżniającą ocenę Polskiej Komisji Akredytacyjnej. Inaczej mówiąc, jest najlepiej prowadzonym kierunkiem politologicznym w skali całego kraju. Oprócz politologii jest najdłużej istniejąca w Toruniu nowa, bardzo atrakcyjna dyscyplina wiedzy, a więc stosunki międzynarodowe. Oprócz tego mamy do czynienia też z czteroma nowymi kierunkami. Tak więc jest to bezpieczeństwo wewnętrzne, polityka publiczna, dziennikarstwo i komunikacja społeczna oraz studia wschodnie. Te cztery nowe kierunki czasami nie występują nigdzie indziej. Myślę tutaj przede wszystkim o polityce publicznej, która istnieje tylko w Toruniu, tylko na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika. Nigdzie indziej w całej Polsce nie można studiować polityki publicznej, a ona przygotowuje do pracy we wszelkich instytucjach władzy publicznej i do tego, by umieć rozwiązywać niestandardowe problemy, głównie na styku współpracy ze społeczeństwem obywatelskim, z organizacjami pozarządowymi. Studia wschodnie, które co prawda pod tą nazwą istnieją jeszcze w kilku innych ośrodkach akademickich w Polsce, akurat u nas, na UMK, są prowadzone zupełnie inaczej. Nie obejmują one bowiem jedynie obszaru postsowieckiego.
Oferujemy również szereg przedmiotów związanych z najnowszymi procesami zachodzącymi w Azji, głównie w Chinach, ale również w Japonii, w południowo-wschodniej Azji. A więc mamy tutaj do czynienia z ofertą, która pomoże ludziom, którzy interesują się Azją i Rosją oraz krajami przygranicznymi w późniejszym życiu zawodowym, w prowadzeniu działalności biznesowej, handlowej, ale też jakiejkolwiek innej wymiany czy współpracy międzynarodowej. Wszyscy pracownicy są zatrudnieni wyłącznie na pierwszym etacie. Oni żyją tą pracą. W dodatku nie ma starszych wykładowców, są ludzie, którzy są wybitnymi naukowcami, którzy doskonale znają się na swojej pracy i pasjonują się tym, co robią. Serdecznie zapraszam do Torunia, na Uniwersytet Mikołaja Kopernika, na Wydział Politologii i Studiów Międzynarodowych.